Cześć, z tej strony ponownie Paweł Głuchowski, ponownie z Magdą. Ponownie omówimy dla Was kilka aspektów związanych z treningiem kobiet. Kolejny materiał, znowu przejdziemy sobie na górne partie naszego ciała, tym razem skupimy się na mięśniach grzbietu. No i tutaj może paść pytanie, no ale co ciekawego można jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o mięśnie grzbietu i pracę treningową kobiet? No są pewne aspekty, które warto omówić, a głównie chodzi tutaj o omawianym wcześniej przy treningach mięśni piersiowych dysbalansie strukturalnym. I w przypadku kobiet jest on najczęściej bardzo, ale to bardzo widoczny i będzie on oczywiście wpływał zarówno na sylwetkowe, sportowy rozwój naszych, naszego organizmu, jak i oczywiście kwestie posturalne. Mowa tutaj o dysbalansie, który będzie między mięśniem najszerszym grzbietu a mięśniem czworobocznym. Zresztą Magda, odwróć się proszę, to pokażemy, o co tutaj dokładnie chodzi. Myślę, że nie muszę tutaj już w wielu szczegółach opisywać zlokalizowania i funkcji tych mięśni, bo to było w filmikach wcześniejszych już dokładnie anatomicznie omówione, ale mówiąc najprościej, mięsień najszerszy, jeden z największych, największy, przepraszam, mięsień w naszym ciele, no i mięsień czworoboczny, nieco mniejszy, zlokalizowany tu w górno-środkowej części naszego grzbietu. No i oczywiście u kobiet można zobaczyć bardzo, ale to bardzo mocną dysfunkcję i dysbalans wzajemny tych mięśni, z racji tego, że mięsień najszerszy grzbietu będzie bardzo mocno zazwyczaj, podkreślam zazwyczaj, bo nie jest to regułą stuprocentową, przerośnięty w stosunku do osłabionego mięśnia czworobocznego. I teraz z czego się to bierze? Przede wszystkim będzie on u wielu osób spełniał taką, można powiedzieć, troszeczkę zapożyczoną funkcję posturalną, przez co może prowadzić to do nieodpowiedniego ustawienia miednicy, przodopochylenia miednicy, co będzie skutkowało na przykład pogłębioną lordozą, którą można spotkać często u kobiet, a zwłaszcza bardzo często u kobiet niestety trenujących. To przerzuca się dalej na nieefektywną pracę innych grup mięśniowych, pośladków, mięśni dwugłowych, rozwój górnych części ciała, no ale przede wszystkim nacisk w odcinku lędźwiowym, no i pewną bólowość, która może być tutaj no dość e, niekomfortowa, jak i zdrowotnie dla nas niebezpieczna. I teraz z czym to się wiąże? Dalej, wykonując klasyczny trening mięśni grzbietu, najczęściej my pogłębiamy niestety ten problem. Dlaczego? Ponieważ mięsień najszerszy grzbietu, jako jedyny, tutaj można powiedzieć siłowy, oprócz oczywiście mięśni obłych, będzie odpowiadał za ruchy wszelkiego rodzaju przywiedzenia ramienia do tułowia. A jak wiemy, na treningu mięśni grzbietu najczęściej wykonując jakiekolwiek ruchy, ściągania drążka, wiosłowania, naszym głównym ruchem jest właśnie przywiedzenie w różnych płaszczyznach ramienia do tułowia, co powoduje, że tak czy inaczej mięsień najszerszy grzbietu nam będzie mocno pracował. Co się dzieje w takim razie z czworobocznym? Niestety jego funkcję na łopatkę, ponieważ mięsień czworoboczny będzie tu w swoich odpowiednich częściach podnosił łopatkę do góry, ściągał do kręgosłupa, opuszczał do dołu, będzie osłabiany, a funkcja właśnie tego, można powiedzieć, przyklejenia łopatki do kręgosłupa i do dołu przejmuje nam mięsień najszerszy grzbietu. Tym samym można to zobaczyć sylwetkowo, często widać na przykład na zawodach sylwetkowych u kobiet, które no nie do końca mądrze planują ten trening, bardzo silny mięsień najszerszy, a tutaj niestety osłabiony, można powiedzieć słabo rozbudowany mięsień czworoboczny grzbietu. Więc co by było dla nas w tym momencie sensem, jeśli chodzi o trening mięśni grzbietu?
Tak rozbudować tą środkową, środkowo-górną część naszego mięśnia, mięśni grzbietu, czyli mięsień czworoboczny, by on odpowiednio swoim balansem strukturalnym dorównał do mięśnia najszerszego, co spowoduje oczywiście poprawienie naszej postury, przy oczywiście dalej rozwoju odpowiedniej mięśni grupy pośladkowej i tak dalej, i tak dalej, odpowiednie zniwelowanie naszej lordozy, która może tu, tak jak wspomniałem, bardzo często wystąpić. No i finalnie oczywiście poprawa sylwetki, odpowiednie rozwinięcie grup mięśniowych. Co w takim razie robić? Przejdźmy dalej i pokażemy. Jeśli chodzi o odpowiednie planowanie treningu mięśni grzbietu, już wiemy w takim razie, że priorytetem dla nas będzie odpowiednie dociążenie właśnie mięśnia czworobocznego, czyli zrobienie czego? Spełnienie jego funkcji anatomicznych. To, co mówię Wam wielokrotnie i co dla mnie jest podstawą zrozumienia treningu i podstawą planowania treningowego, to oczywiście odpowiednie spełnienie z dociążeniem, czyli z ciężarem tych funkcji anatomicznych, przez co mięsień będzie oczywiście się rozwijał. Więc w tym momencie, jeśli chcemy spełnić odpowiednio anatomiczne funkcje mięśnia czworobocznego, jak sobie wyjaśniliśmy już, są one bardzo małe, nieczęsto samoistnie wykorzystywane, dlatego właśnie ten mięsień jest osłabiany. Więc w tym momencie naszym celem będzie, no właśnie co? Odwróć się, Magda, jeszcze mogę Cię poprosić. Przede wszystkim wyciągnijmy sobie ramię, będzie łatwiej pokazać. Ściągnięcie łopatki i opuszczenie łopatki. Podstawowa funkcja angażująca środkową i środkowo-dolną część mięśnia czworobocznego. Również można tutaj wymienić wzniesienie łopatki do góry. Tą funkcję nie wykorzystywałbym treningowo z racji tego, że przez, wielokrotnie przez nas, z racji naszego stylu bycia, naszej pozycji w pracy, pracy przy biurkiem, jeździe samochodem, niestety ta część jest mocno, osłabio-, mocno wzmocniona względem reszty, co powoduje osłabienie tej głównej naszej jakby sfery pracy mięśnia czworobocznego. Więc tak jak mówię, treningowo tą część bym mocno gdzieś tam pomijał albo zastanowił się, czy jest sens robić. No i oczywiście jeszcze jedna niezwykle ważna funkcja, wyniesienie zgiętego ramienia, czyli ten ruch, który tutaj pokazujemy, oczywiście przy ściągniętej odpowiednio łopatce. Więc te dwie funkcje, te trzy w zasadzie funkcje, czyli ściągnięcie do środka równolegle do ziemi, opuszczenie łopatki i wyniesienie ramienia będą dla nas kluczowymi funkcjami, które my chcemy treningowo spełnić, żeby ten mięsień po prostu nam odpowiednio się rozwijał i niwelować dysbalans strukturalny między właśnie czworobocznym, mięśniem najszerszym, a także środkowo-dolną, a górną częścią mięśnia czworobocznego. Więc jakie ćwiczenia mamy tutaj do wyboru? Tych ćwiczeń nie jest dużo, bo pamiętajmy, że wykonując pracę, my najczęściej przyciągamy ciężar do siebie, ruchy wiosłowania, ściągania drążka i tak dalej, i tak dalej, więc automatycznie my już wtedy pracujemy mięśniem najszerszym i tu mamy w stu procentach niejednokrotnie przełożenie jest dużo większe tego pracy mięśnia najszerszego ponad czworobocznym, więc musimy zrobić tak ćwiczenia, żeby tym mięśniem najszerszym nie zapracować, czyli wykonać taką, znowu nie lubię tego słowa, ale go użyję, izolowaną poniekąd pracę na mięśniu czworobocznym. Jakie tu mamy podstawowe ćwiczenia? Trapy, I szruksy. Co ciekawe, szruksy, ale nie w takim ujęciu, jak często są widoczne. Pokażmy, jak to wykonać. Jako pierwsze ćwiczenie pokażemy, chyba mogę powiedzieć, moje ulubione ćwiczenie, które jest takim typowym must have w każdym planie treningu mięśni grzbietu. Stosuję jako akcesoryjnie, stosuję jako elementy przygotowawcze, rozgrzewkowe, że ten mięsień czworoboczny ruszyć do pracy, czyli trapy. Dobra, Magda Wam pokaże, zrobi to zdecydowanie lepiej ode mnie. Ja tylko pokażę Wam kilka tutaj szczegółów. I oczywiście zaczynamy od pozycji ustawionej, czyli ramię zgięte, ściągamy łopatkę, opuszczamy ją lekko do dołu. Ok, czyli mamy pracę w środkowo-dolnej części i wynosimy ramiona do góry. Oczywiście tutaj w zależności od naszych możliwości, czy to będzie bardziej na zewnątrz, czy będzie to literka idealna Y, ale ten ruch ma przede wszystkim ma w jak największym stopniu obciążyć nam mięsień czworoboczny. Jakie tu funkcje spełniamy? Ściągnięcia, funkcję opuszczenia i dalej funkcję wyniesienia ramienia. Czyli jak zobaczycie, mamy tutaj idealną pracę w środkowo-dolną, lekko górnej części mięśnia czworobocznego przy bardzo małym zaangażowaniu naszych mięśni naramiennych, szczególnie przedniej części. Więc w tym momencie mamy ćwiczenie, którym my niwelujemy pracę mięśnia najszerszego grzbietu, a w jak największym stopniu angażujemy mięsień czworoboczny, czyli ćwiczenie, które akcesoryjnie wykorzystywane jako aktywacja lub ćwiczenie, które w większej objętości będzie wyrównywało ten dysbalans mięśniowy, tworząc zdecydowanie większy nadprogramowy nacisk na naszą grupę grzbietu, na mięsień czworoboczny tutaj dokładnie, będzie idealnie się sprawdzało właśnie w celu wyrównania tych proporcji, wzmocnienia tego mięśnia. Zobaczmy jeszcze raz, jak to się robi. I kolejnym ćwiczeniem, które możemy użyć w celu wyrównania właśnie tej dysproporcji czworoboczny a najszerszy, będą szruksy. No i tutaj szruksy, znane wielu osobom ćwiczenie, popularne ćwiczenie na tak zwane kaptury, czyli tą górną część mięśnia czworobocznego. Niestety w wielu ujęciach robione są błędnie. Więc sam szruks w swoim naturalnym ujęciu powinien nie tyle wznosić nam łopatki ku górze, a cofać je do środka i do dołu. Czyli zupełnie inaczej ten ruch powinien przebiegać niż to, co często widzimy w jakichś filmikach instruktażowych, może instruktażowych nie, bardziej treningowych, na YouTubie i tak dalej. Więc osobiście uważam, że ta wersja wykonania szruksów sprawdza się na przykład u dwuboistów, ale nie u osób pracujących sylwetkowo, a na pewno nie u osób pracujących pod kątem korektywy mięśniowej i wzajemnych zależności mięśniowych, bo niestety będzie ona bardzo mocno prowadziła wręcz do dysproporcji, które przecież chcemy niwelować. I teraz jak powinien ten ruch shrugsa wykonać? Stań może bokiem do kamery, będzie łatwiej nam zauważyć. Przede wszystkim nie stoimy prosto, lekko nachylamy ciało. Oczywiście w zależności od tego, jak nam będzie łatwiej, powinniśmy zrobić to mocniej lub, e, lub powiedzmy w bardziej wypionizowanej pozycji. I w tym momencie, zaczynając ruch, zrobimy to z hantlami, nie ze sztangą tym razem, więc odpowiednio nawraca, odwracając ramię, ściągamy łopatkę do dołu i do środka. Czyli już tutaj pracę mamy przełożoną w ten trójkącik środkowo-dolnej części czworobocznego. I zobaczcie, jak wygląda ten ruch. W głównej mierze pracujemy ściągnięciem łopatki do środka, a także jej obniżeniem. Więc automatycznie mamy zniwelowaną pracę w dużym stopniu wyniesienia łopatki do góry. Oczywiście tu u Magdy lekko ten ruch do góry widać, tak? Ale jest to związane z lekkim przypięciem na mięśniu czworobocznym jego górnej części, ale i tak ta główna część pracująca znajduje się w tym obszarze. Więc w tym momencie pracujemy najmocniej właśnie nad środkową i dolną częścią mięśnia czworobocznego, czyli to, co najbardziej nam tutaj, nas tutaj interesuje i co jest dla nas głównym elementem, jeśli chodzi o pracę na mięśniu czworobocznym. Jak widzicie, te dwa ćwiczenia mają to do siebie, że w żaden sposób my nie przyciągaliśmy ciężaru do siebie, a ruch był bardzo krótki. Polegał tylko i wyłącznie na ściągnięciu i wysunięciu łopatki lub też jak w pierwszym ćwiczeniu wyniesieniu ramienia przy trapach. I tak właśnie pracuje mięsień czworoboczny. Mięsień czworoboczny ma te ruchy, nazwijmy to takie bardzo płytkie, nie skorelowane w większym stopniu z pracą naszej kończyny górnej, więc automatycznie my tutaj mamy bardzo ograniczone pole tego manewru, przez co rzadko jest ono wykorzystywane i wiele osób je pomija. I tak jak już Wam zaznaczyłem na początku, niesie to ze sobą duże problemy, czy to w kwestii rozwoju mięśni, czy to problemy same, same nasze posturalne, więc automatycznie prowadzi do dalej pewnych dysfunkcji. Więc kolejna rzecz, na którą zwracamy uwagę, plecy ćwiczymy. Ćwiczymy mądrze, nie zawsze wszystkie ruchy muszą być przyciągane, tak żeby ten mięsień najszerszy nam pracował, a wbrew pozorom częściej właśnie powinniśmy się skupić na tym mięśniu czworobocznym i te proporcje odpowiednio wyrównywać. Mam nadzieję, znaczy nie, no w sumie jestem pewny, że filmik na pewno Wam pomógł, bo na pewno każdy coś dla siebie tutaj wyciągnął, czy przy kwestii rozpisywania planów, czy przy kwestii właśnie planowania dla siebie. W kwestii grzbietu, przynajmniej w tej części pracy na grzbiecie, bo tu jeszcze można wiele elementów omówić. Ode mnie tyle. Dzięki za pomoc. Wam dzięki za uwagę. No i oczywiście, jeśli materiał się podobał, to udostępniajcie go dalej, a niedługo już kolejne tyczące się treningu kobiet. Dziękuję bardzo.